Cześć, witam Was nrgeek w unboxingu. Nazwałem ten film Unboxing from the Past, ponieważ chciałbym Wam pokazać unboxing, bądź co jakiś czas będę starał Wam się pokazać unboxing gier, które nie były dostępne w Polsce. Zazwyczaj są to edycje kolekcjonerskie ściągnięte z Japonii. Często tych takich unboxingów za dużo nie będzie, ponieważ no, tych gier też nie ma dużo, a ja też ich za dużo nie mam, ale oczywiście mogę Wam pokazać, zwłaszcza że wielu graczy sobie nie zdaje nawet sprawy, że niektóre edycje kolekcjonerskie na przykład w Japonii były tak fajnie, fajnie wykonane i tak różne od tych, które mogliśmy zobaczyć w naszym pięknym kraju. Dzisiaj wybrałem Metal Gear Solid 3 Snake Eater i chociaż tutaj to, co widzicie, jest to Subsistence, zostawiłem tą grę tylko jako wprowadzenie. Edycja kolekcjonerska Metal Gear Solid 3, nie Subsistence, tylko zwykła, posiadała Steelbooka. Mam go, niestety nie przygotowałem sobie, może kiedy indziej sobie to zrobimy. W edycji ze Steelbookiem właściwie był tylko chyba, o ile dobrze pamiętam, Steelbook i żadnej edycji, żadnych dodatkowej zawartości tam nie było. Potem pojawiła się edycja Metal Gear Solid Subsistence, która zawierała się na trzech płytach, gdzie oprócz samej gry znajdował się jeszcze online, czyli płytka do grania online i półtora czy tam 3,5 godzinny filmik z cutscenkami z gier. Dodatkowa edycja Subsistence miała tą dodatkową przewagę, że była poprawiona kamera, która w oryginalnym Snake Eaterze jakoś tak średnio się sprawdziła. Ale nie jest to dzisiejszym tematem naszego unboxingu, ponieważ dzisiaj pokażę Wam unboxing wersji Metal Gear Solid 3 Snake Eater w edycji Premium. Ta edycja pojawiła się tylko i wyłącznie w Japonii, nigdzie indziej nie była ona dostępna. Bardzo rzadko spotykana na naszych polskich portalach aukcyjnych, bardzo ciężko dostępna, ale oczywiście jeżeli ktoś dobrze poszuka, to tą edycję jeszcze można zdobyć. Całość znajduje się w bardzo dużym tekturowym pudełku z takimi zielonymi różnymi grafikami. Tu widzę nawet mamy głowę Stalina, tutaj Związku Radzieckiego, także bardzo fajnie zrobione. Z boku mamy napis srebrnymi literami Metal Gear Solid 3, z boku podobnie. No tutaj akurat pudełko może nie prezentuje się jakoś spektakularnie, że tak powiem.
I z tyłu mamy informacje, co ciekawe tutaj w języku angielskim, ale wszystko jest oczywiście po japońsku i cała zawartość tego, co znajduje się w środku. Ok, spróbujmy rozpakować. Od razu powiem, że Snake Eater jest jedną z moich ulubionych części Metal Geara i dlatego też nie mogłem sobie pozwolić na nieposiadanie tej edycji premium, która w mojej ocenie jest całkiem ciekawa, chociaż oczywiście tylko najbardziej ciekawa jest dla tych, którzy znają język japoński, ponieważ jeżeli nie znasz języka japońskiego, to ta <laughs> zawartość kolekcjonerska tego pudełka nie każdemu może przypaść do gustu. W środku pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to Shagohod. Mamy tu napisane nawet po rosyjsku Shagohod. Pudełko, słuchajcie, wzorowane na takich starych rosyjskich modelach do sklejania. Kiedyś miałem takie z boku, możemy zobaczyć, jak wygląda Shagohod. Tutaj możemy porównać. Tutaj mamy jakąś też grafikę. Oczywiście wszystkie są napisy w języku japońskim. Skala 1 do 144. Ok. I w środku jest oczywiście model Shagohoda. Ogólnie podoba mi się ta grafika tutaj z przodu. Fajnie, fajnie to zostało właśnie namalowane w takim stylu tych starych rosyjskich modeli do sklejania. Muszę przyznać, że nieźle to wyszło. I w środku mamy model. Model w takiej... Nie będę go wyjmował, nie chcę go uszkodzić, bo jest on dosyć delikatny. Natomiast postaram się może zdjąć chociaż tą wierzchnią część. Tak wygląda. Jest to główna zawartość całej tej edycji kolekcjonerskiej, czyli ten model właśnie tego pojazdu krocząco jeżdżącego, mogącego wystrzeliwać z każdego podłoża rakiety nuklearne, czyli główny taki nasz przeciwnik, którym steruje Volgin w końcowej części gry. Model naprawdę fajny, może bym spróbował, ale nie, nie będę próbował go wyciągnąć. Boję się, że po prostu jak go spróbuję wyciągnąć, to mi się coś tu połamie, a wolałbym tego uniknąć. On jest dosyć, trzeba przyznać, jest ciężki. Też przyznam szczerze, że tych edycji kolekcjonerskich nie zawsze będę chciał je rozpakowywać, ponieważ no, mają one dla mnie wartość właśnie dzięki temu, że są w takich pudełkach nietkniętych jeszcze, że tak powiem. Ok, tak wygląda model. Muszę przyznać, że ten model jest naprawdę fajną rzeczą. Dalej mamy, słuchajcie, artbook. Artbook, który w ogóle nie wygląda jak artbook. Zobaczcie, taka jakaś brązowa, brzydkie kartki. Z drugiej strony to samo. W ogóle, znaczy wszystko jest oczywiście, <laughs> tu chodzi o to, że to wszystko jest wzorowane na takim rosyjskim klimacie, że tak powiem. Spróbujemy sobie ten artbook wyciągnąć i pokażę Wam, jak to wygląda. Artbook jest dosyć gruby. To już zresztą widać, że jest on dosyć, dosyć, dosyć dużo ma stron. I w środku, na takim papierze naprawdę typowo rosyjskim, że tak powiem, mamy informacje na temat naszej gry, oczywiście na temat Snake Eatera wraz z grafikami. Oczywiście wszystkie informacje są po japońsku, także dla mnie jedynej ma wartość to, że można pooglądać sobie te świetne zdjęcia, na przykład jak mieli ćwiczenia autorzy gry wojskowe, żeby lepiej się wczuć w klimat. No, muszę przyznać, że tych tutaj informacji, zdjęć, że tak powiem, jest dosyć dużo. Połowa artbooka jest na takim właśnie papierze, takim jakby starym, który tak się wydaje, że jest taki starodawny, a połowa jest już na papierze takim błyszczącym. Tutaj możemy zobaczyć samego Hideo Kojimę, bardzo ładny tutaj art Snake'a. No ogólnie bardzo fajnie to wygląda i elegancko się prezentuje. Dużo zdjęć, dużo zdjęć, dużo informacji dla osób, które umieją język japoński, to oczywiście dużo informacji. Mamy tutaj takie ładne plakaty, rozkładówki. Dla fanów Snake Eatera myślę, że jest to bardzo fajna rzecz, bardzo fajny artbook, ale tak jak mówię, no głównie <laughs> żeby pooglądać sobie grafiki, bo <laughs> wartość merytoryczną, jeżeli ktoś nie zna angielskiego, no to jest ona dosyć nikła. Czyli mamy taki fajny artbooczek. Dalej mamy oczywiście grę. Jest to japońska wersja gry Snake Eater, nie jest to wersja Subsistence, czyli jest to ta wersja jeszcze z tą kamerą, która, no powiedzmy sobie szczerze, sprawiała sporo trudności. Warto zauważyć też, że gra jest po japońsku, także nie usłyszymy tutaj Davida Haytera, a usłyszymy jakiegoś tam też znanego właśnie gościa, co podkłada głos w metalach Snake'owi. Niestety nie pomnę, jak on się dzisiaj nazywa. Oczywiście cała instrukcja po japońsku w formie komiksu w części pierwszej instrukcji. Ta instrukcja też oczywiście była dokładnie taka sama w edycji europejskiej Snake Eatera i tutaj właściwie poza tym, że gra jest po japońsku, ona niczym się nie różni od standardowej edycji Snake Eatera. Różni się troszkę też okładką. W edycji europejskiej, o ile dobrze pamiętam, była jakaś taka zielona. Tutaj mamy Snake'a na tle takiego drzewa i w tle oczywiście chyba twarz tutaj jest Volgina. Także całkiem, całkiem fajne wydanie. Dalej mamy, słuchajcie, książkę. Oczywiście książka jest po japońsku, także jeżeli chcecie poczytać sobie tą książkę, to proponuję już zacząć się uczyć języka japońskiego. To może przeczytacie ją za parę lat. Ale też ją rozpakujmy, zobaczmy, jak to wygląda. Wydanie takie książki takie mocno, że tak powiem, kieszonkowe, ale jak widzicie, wszystko jest w języku japońskim. Nic się z tej książki nie dowiemy, <laughs> pomimo że jest bardzo gruba, ona ma naprawdę ile stron? Prawie 400. Oczywiście warto zwrócić uwagę, że I ponownie miałem telefon, parę osób pisało, że powinienem wyłączyć komórkę podczas nagrywania. No nie mogę niestety tego zrobić, moja praca nie pozwala mi unikać telefonów, że tak powiem. No ale wróćmy do książki. Warto zwrócić uwagę, że japońskie książki czyta się od prawej do lewej, czyli w drugą stronę, tak jak większość, niektóre mangi chyba teraz też w naszym kraju można kupić, że są czytane od tyłu. Także Jezusie miłosierny. No nie wierzę, wygrałem coś z jakiejś loterii SMS-owej, z tego co widzę. Dobra, nieważne. Także książka, chociaż gruba i pewnie mocno ciekawa. Mamy na przykład informacje na temat kryzysu kubańskiego. No super, pewnie super zawartość, ale oczywiście dla tych, co znają język japoński, czyli tam ze dwie osoby w Polsce się ucieszą z tej książki, reszta raczej po prostu ją schowa do <laughs> folii i jej nigdy już więcej z tej folii nie wyciągnie. I tak samo robię ja, chowam ją do folii, żeby już nigdy więcej tej książki nie wyciągnąć. Chyba że kiedyś przyjedzie do mnie Hideo Kojima i powie: Krzychu, chciałem zobaczyć, czy masz edycję kolekcjonerską Snake Eatera. No ja wtedy powiem: ziomuś, mam, zobacz. I on wtedy przed snem będzie czytał mi tą książkę i będzie bardzo fajnie. No i ostatnią rzeczą jest ponownie tajemnicza tekturka. Jak widzicie, wszystko jest takie siermiężne. Podoba mi się ta siermięga tego wydania, przede wszystkim ten artbook wydany na takim zwykłym papierze, po prostu szarym, ale to jest oczywiście stylizacja, nie chodzi o to, żeby to było piękne jakieś arty na tym, a właśnie, żeby było to stylizowane na taki ciężki PRL i myślę, że większość ludzi mieszkających, ludzie mieszkający w Polsce, którzy mają powyżej 30 lat, pamięta te czasy siermiężne i doskonale się to wpisuje. Też rozpakujmy, zobaczmy, co jest w środku. W środku jest soundtrack, nie, przepraszam, nie soundtrack, Snake Eater Premium DVD. I mamy tutaj trailery, jakiś camouflage presentation, experimental footage i jest to zwykła płyta DVD, którą możemy sobie odpalić w naszym komputerze, no i zobaczyć całą zawartość. Warto zwrócić uwagę, to co nie zauważyłem wcześniej, że płyta ma takie żłobienia, one to znaczy tutaj jest coś na niej, to jest chyba Shagohod, wiecie, tak wygrawerowany. Tego to słabo może widać, ale faktycznie coś takiego tutaj oczywiście jest. Niestety powiem szczerze, że nie włączałem tej Premium DVD i nie potrafię określić, czy zawartość, która jest, jest po japońsku. Napisane jest, że około 62 minut. Cały materiał ma Także nic poza tym nie potrafię powiedzieć. No niemniej jednak tak wygląda edycja, tak wygląda zawartość dodatkowa Snake Eatera. Tak jak mówiłem, edycja bardzo rzadko spotykana w Polsce. Można ją bez problemu sprowadzić oczywiście z eBaya, niemniej jednak chyba jej cena aktualnie jest dosyć wysoka. Szczerze mówiąc nie wiem, bo nie śledziłem tych informacji, ale wydaje mi się, że ona może być dosyć wysoka. Zawartość, jak widzicie, ciekawa, głównie dla Japończyków, bo dla Europejczyka chyba największą radochą jest ten świetny model Shagohoda, który doskonale wygląda, prawdopodobnie wyglądałby świetnie na półce, gdybym go oczywiście wyjął. <laughs> Ale wierzcie mi, że kurczę, no naprawdę on jest delikatny, ma tutaj te działa wszystkie. Obawiam się, że gdybym moimi paluchami próbował to wyjąć, mógłbym go po prostu uszkodzić, a nie chcę tego robić. Tak wygląda, słuchajcie, unboxing edycji premium Snake Eatera. Jeżeli podobają Wam się tego typu filmy, chcielibyście zobaczyć więcej takich unboxingów from the past, innych gier, które w Polsce są raczej rzadko spotykane, no dajcie znać, wyraźcie swoją opinię w komentarzach. Ja wtedy postaram się coś takiego jeszcze zorganizować. Mam troszkę tych gier właśnie w edycji japońskiej, które w Polsce są rzadko spotykane, a często mają całkiem ciekawą, śmieszną, czasami żenującą zawartość. No co prawda nie mam tych gier aż tyle, żebym walił taki filmik raz na tydzień, ale myślę, że na parę odcinków takiego unboxingu mogłoby tutaj miejsca starczyć. To tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was, nrgeek. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.
La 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 la.